Rozpoczynamy przygodę z Apple Vision Pro. Jeśli chciałbyś osobiście przetestować Vision Pro, pomożemy Ci to zrobić. Poczekaj do końca odcinka, gdzie powiemy Ci, jak możesz je sam fizycznie przetestować. A tymczasem zobaczmy, co znajduje się w pudełku. Apple Vision Pro to idealne narzędzie do rozrywki. Oglądaj filmy, koncerty oraz wydarzenia sportowe z najlepszej perspektywy. Chociaż aplikacje Disney i H B O Max nie są dostępne do oglądania w naszej lokalizacji, to możemy zaprezentować ich menu startowe. Dajemy Ci wyobrażenie o bogatej bibliotece treści, którą mogą zaoferować w przyszłości. Na YouTube w przeglądarce Safari możemy oglądać ulubione filmy i zwiastuny. Przyjrzyjmy się, jak niesamowicie wyglądają filmy na ekranie Vision Pro. Dają poczucie obecności w centrum wydarzeń. Amaze V R zabiera Cię na koncert Zary Larsson i T-Paina. To niezwykłe doświadczenie pozwala nam poczuć się, jakbyśmy byli tam na żywo. Dla fanów koszykówki aplikacja N B A, czyli szansa na oglądanie meczów jak nigdy dotąd. Widok parkietu na środkowym ekranie z otoczeniem statystyk zespołów po bokach zapewnia pełne zanurzenie w grę. Baseball również przenosi się do V R dzięki M L B, gdzie możemy śledzić każdy rzut i odbicie z perspektywy, która jest najbliższa akcji. A dla miłośników golfa aplikacja Masters, oferująca szczegółowy widok na zielone pole golfowe, umożliwiając doświadczenie gry w zupełnie nowy sposób. Apple Vision Pro to nie tylko zabawa. Okulary umożliwiają również efektywną pracę. Możesz otworzyć równocześnie trzy lub więcej wirtualnych ekranów, korzystać z aplikacji biurowych i wizualizacji danych. Jest to szczególnie pomocne, kiedy jesteśmy poza swoim biurem i nie mamy dostępu do wszystkich ekranów komputera, do których jesteśmy przyzwyczajeni. PowerPoint w Vision Pro zmienia sposób wyświetlania dokumentów. Możemy nie tylko tworzyć slajdy, ale także wchodzić w interakcję z treścią, przekształcając każdą prezentację w doświadczenie trójwymiarowe. Redagowanie dokumentów w Wordzie staje się bardziej intuicyjne. Możemy zanurzyć się w tekście, edytując i formatując go w wirtualnym środowisku, co sprzyja skupieniu i kreatywności. Adobe Firefly otwiera nowe możliwości projektowe, pozwalając manipulować elementami graficznymi w przestrzeni trzy D, co daje zupełnie nową perspektywę na projektowanie i twórczość. Choć wybór gier jest jeszcze ograniczony, Apple Vision Pro oferuje też rozrywkę dla miłośników łamigłówek. Niestety Vision Pro to nie jest sprzęt dla gamerów. Poza prostymi grami typu układanie puzli nie znajdziemy tutaj niczego wciągającego czy z jakąkolwiek fabułą. Także jeśli myślisz o zakupie Vision Pro, aby pograć w gry V R, to serdecznie Ci tego odradzamy.
Żaden z hitów V R w stylu Beat Saber nie zadziała obecnie na tych okularach. W Apple Vision Pro oprócz nawigacji gestami rąk i oczami znajdziesz również fizyczne przyciski, które są niezwykle przydatne. Przycisk Digital Crown po prawej stronie umożliwia otwarcie widoku głównego jednym kliknięciem, a przytrzymanie pozwala wycentrować zawartość w polu widzenia, co jest przydatne, gdy się przemieszczasz. Obracanie koroną reguluje głośność lub to, jak mocno chcesz się zanurzyć w środowisku V R. Podczas regulacji na koronie pojawi się ikona głośniku lub V R, wskazując, którą opcję aktualnie dostosowujesz. Podwójne kliknięcie usuwa całą zawartość i pokazuje otoczenie. Natomiast potrójne kliknięcie aktywuje skrót dostępności, który można zmienić w ustawieniach. Lewy górny przycisk służy do otwierania aplikacji Capture, która pozwala robić przestrzenne zdjęcia i wideo Vision Pro. Przytrzymanie tego przycisku włącza gogle, jeśli byłyby całkowicie wyłączone. Naciśnięcie obu przycisków jednocześnie wykonuje zrzut ekranu aktualnego widoku, a przytrzymanie obu przycisków umożliwia wymuszenie zamknięcia zawieszonej aplikacji. Trzymając je dłużej, po wyświetleniu opcji Force Quit Applications pojawi się suwak, który pozwala wyłączyć urządzenie. Jeszcze dłuższe przytrzymanie obu przycisków spowoduje wymuszony restart urządzenia, co jest przydatne w przypadku poważnego błędu systemowego. Czas na podsumowanie produktu, jakie są jego wady i zalety. Apple Vision Pro to synonim jakości wśród gogli V R. Obraz jest tak doskonały, że granica między wirtualną rzeczywistością a światem realnym staje się niezwykle subtelna. Intuicyjna obsługa za pomocą gestów, wzroku i komend głosowych to krok milowy w interakcji z technologią. Ta zaawansowana technologia ma jednak swoją cenę. Apple Vision Pro to jedne z najdroższych gogli na rynku. Ponadto zewnętrzna bateria połączona kablem może być ograniczeniem, a rozmiar urządzenia może nie odpowiadać wszystkim użytkownikom. Musimy pamiętać, że najlepsze doświadczenia często przychodzą w pakiecie z wyższymi kosztami, a mobilność i komfort noszenia to aspekty, które firma Apple może jeszcze poprawić w przyszłości. Tak jak obiecaliśmy, mamy dla Was niesamowitą niespodziankę. Możecie sami przetestować Apple Vision Pro. Jeśli chcielibyście to zrobić, to kliknijcie w link w opisie filmu, który skieruje Was do naszej strony. Na stronie wypełnijcie zgłoszenie, a o chęci wzięcia udziału w testach Vision Pro. Wrócimy do Was z odpowiedzią, gdzie i kiedy będzie to możliwe. A na razie to wszystko, co przygotowaliśmy dla Was o Apple Vision Pro. Daj znać w komentarzach, jakie są Twoje wrażenia i czy jesteś zainteresowany tym produktem. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach.